Że to może o to tak naprawdę chodzi w tej całej wizji piekła i nieba.
Tylko że to zobacz, tylko że
Możliwe.
Bo przekręcili wszystko i wiesz.
<clears throat> w kościele to mówią ci, że to jest kara i będziesz tam się smażył w wieczności, nie?
No.
To
No wieczności niestety tam nie przeżyjesz.
Na szczęście.
Albo raczej na szczęście.
to nie jest kara, tylko
Ale to jest tak fakt. No oczywiście przeciętnych...
A jest możliwość, żeby on się podniósł stamtąd?
Czekaj, czekaj. Hej! Tak, oczywiście, tam przechodzi tylko przez jakiś moment. Potem wam opowiem, jak ten proces przebiega.
Mhm.
To nie jest tak, że on tam wiecznie zostaje. To jest tylko przez moment.
czy musi swoje intencje zmienić, nie?
No tak, ale to jest pewien proces, zaraz powiem. Większość zmarłych trafia do trochę wyższych astralnych, że tak powiem, energii. No bo mówię, no tak nieprzeciętnie wypełnić się niskimi wibracjami to trzeba sobie zasłużyć. Dobrze za życie popracować nad tym, żeby się nimi wypełnić. Oczywiście w sferze astralnej istnieje również pełno tworów sztucznych różnego rodzaju. Pełno tworów takich mentalno, przede wszystkim emocjonalnych.
Mam takie pytanie.
No.
Czy w trakcie rozwoju im więcej mamy pozytywów w sobie, to czy to jest tożsame z tym, że jesteśmy coraz mniej w astralu?
Nie.
Nie?
W astralu jesteśmy cały czas, tylko zmieniamy jego poziom.
Aha.
Bo astral ma również wysokie formy energetyczne, bardzo takie pozytywne, świetliste.
Mhm.
Oczywiście jest to cały czas sfera tylko astralna, ale z reguły właśnie to są osoby jak rozwijające się właśnie istoty umierają i gdzieś tam potem się odradzają, zachowują tą pamięć pewnych przeżyć stamtąd, chociażby śladową, no to oni mówią właśnie o pięknym świetle, o wspaniałych uczuciach i tak dalej.
Mhm.
No bo oni się dostroili do tych wyższych form, nie? Przeżywają zupełnie bardzo przyjemne rzeczy, są prowadzeni przez bardzo przyjemne energie, więc no, oni będą mieli zupełnie inne doświadczenie. Astral jest bardzo rozwiązły energetycznie, jest wielopoziomowy.
A czy w pewnym momencie rozwoju wychodzimy z tego astrala? Jak to wygląda?
Znaczy tak, w pewnym momencie będziemy poza nim, będą nas dotyczyły tylko wibracje boskie i żadne inne. One są wysokoenergetyczne i są już po prostu no, doświadczane poza astralem. To jest inna sfera zupełnie.
Mhm.
Ale na to sobie trzeba zasłużyć, <laughs> do tego dojść.
A to jak to wygląda, jeżeli... A to takie osiągnąć wyższe poziomy poza astralem można w trakcie życia?
No to są już stany przedoświeceniowe, to już...
No, a czy wtedy taki człowiek może umrzeć? No bo po śmierci do astrala się trafia, a skoro już wyszedł poza astral,
Jeżeli każda istota nieoświecona może umrzeć.
to czy jest tak, że on za życia wyjdzie poza astral, ale jeśli umrze, to znowu wróci do astralu?
Znaczy nie, to są już stany przedoświeceniowe, to już są momenty przejść najczęściej.
Aha, czy już nie umrze w taki sposób typowy?
No, raczej bym powiedział, że nie.
A czy te twory sztuczne, czy te mentalne emocje i w ogóle, one się nie wcielają, one tam tylko są jako...
Nie, są to sztuczne twory, do których niestety możemy się podłączać. I w tym jest problem.
Albo one do nas. Czy my do nich?
Też, ale my do nich bardziej.
A w jakim celu my się do nich podłączamy? Jeśli mogę.
A no widzisz, jest to sumaryczna naszych działań i intencji.
Mhm.
Na przykład, popatrz, jest sobie jakiś człowiek samotny, prawda, niezrzeszony, nazwijmy go umownie. No i powiedzmy sobie, z jakiegoś powodu zapragnął być członkiem jakiejś religii. Wchodzi w ich szeregi, podłącza się pod ich astral. Każda organizacja tworzy taki potężny astral. Zresztą tam się podłącza miliony umysłów do tego, każdy częściowo zasila swoją energią. Więc wyobraźcie sobie, jak jest tyle ładowarek, jak ten myślokształt potrafi być potężny czasami. I proszę?
Mówię, jaki Matrix w ogóle, tak mi się skojarzyło od razu.
No to jest taki gigant Matrix już, nie? No i oczywiście podłączamy się pod taką strukturę, stajemy się jej częścią. Wtedy taki człowiek powie: Jezu, jaką czuję więź z moimi braćmi. On ich nawet nie zna wszystkich, no bo jak jest w jakiejś religii, nie wiem, miliard ludzi, no to ich nie pozna, nie? Ale czuje taką nagle, taką jakby łączącą więź. Podłączył się do tego.
Przepraszam bardzo, mam takie pytanie. Czy my tutaj pieska możemy przywitać na sali?
Tak, tak, tak.
Tak?
Może być ze mną.
Pieska małego, który tutaj jest. Gdzie jest Ani Ani? Bo po prostu on strasznie tam szczeka i drapie i tam są jeszcze inni ludzie i oni tam już nie wytrzymują.
Wyszła.
A tutaj będzie chyba z ludźmi będzie mu się lepiej tutaj być, może nim wyjść i tak dalej, co?
Może tu być ze mną, jeżeli komuś nie przeszkadza.
No możemy spróbować,
Może
Czy
jeżeli będzie
posłucha coś.
ktoś ma coś?
spokojny.
Jak nie będzie szczekał, no to...
Będzie spokojny, będzie.
Bo on szczeka, bo jest chyba sam zostawiony, tak?
Tak.
Przejdzie reinkarnacja.
I tam po prostu...
No. Szybciej po głowie pójdzie.
No tak.
Taki nie wiem, czy w moim pokoju.
A to czyj to jest piesek?
To damy radę.
Słucham?
Czyj to jest piesek?
Ani.
Aha.
Możemy pieska zaprosić tutaj?
Ja tak chciałam zaproponować.
Damy mu radę.
Możemy damy pieska jeszcze tutaj.
Dobrze.
Czyli każde organizacje tworzą swoje...
No tak, bo jak się sąsiedzi tam wkurzą, to on może rzeczywiście przeżyć reinkarnację, także...
Może w sensie też.
No, jeszcze nie rozumiem problemu kolego.
Naprawdę jeszcze inni tam nie rozumiem pokoju, wiesz?
Ale to właśnie bardzo zaczyna ten...
Ale po co to jest w ogóle?
Ale to jest dobre pytanie, po co to jest?
Dobra. No zobaczymy, niech piesek przyjdzie, jak będzie bardzo spokojny, nikomu nie będzie przeszkadzał, to niech sobie siedzi.
Czyli każde organizacje jakby tworzą
Tak.
No wiesz, ludzie myślą o tym, więc te myśli krążą.
Mhm. Robią tak jakby myślokształty, tak?
Tak.
Od najmniejszych, gdzie sami sobie tworzymy jakieś takie mentalne, prawda, własne myślokształty, emocjokształty w zasadzie można powiedzieć. Zobaczcie, jak wynajmujecie od kogoś mieszkanie, jak wchodzicie tam, to czujecie taką obcość, prawda?
Mhm.
Wiecie czemu? Bo tam jest pełno cudzych myślokształtów, ludzi, którzy byli tam wcześniej.
Mhm.
Mhm.
Ale mija tak parę dni i nazywacie to, że oswoiliście się i czujecie to miejsce powoli jako swoje własne. Dlatego, że tamtych osób już nie ma, tamte myślokształty gasną, bo nic już ich nie zasila, a wy swoje wytwarzacie. Więc to miejsce napełnia się waszymi myślokształtami.
Mhm.
I za chwilę czujecie, że to już jest jakby wasze miejsce, prawda? No, zmieniła się struktura energii. Na to trzeba parę dni, paręnaście czasami, ale w końcu się to dzieje i jest.
Aha.
Cześć, młody.
On wiedział, gdzie przyjść.
A mam takie pytanie jeszcze, w jakim celu te organizacje na przykład, to jest jakoś celowo robione, czerpią jakąś energię z tych astrali, czy po prostu to jest tylko tyle, że...
To jest wyższa szkoła jazdy. Częściowo jest to robione celowo.
Czyli ten Matrix to jest prawda.
Tak, tam jest też taki jeszcze jeden element, o którym warto wspomnieć. Mianowicie często u ludzi jest tak, że w religiach szczególnie, jak się podłączają, to jest próba zamknięcia świadomości w astralu. To spowoduje, że on będzie świat widział właśnie w taki sposób z punktu widzenia tego myślokształta. No zobaczcie sobie na przykład ludzi, którzy są tacy fanatycznie religijnie, jak oni widzą świat. Świadomość totalnie zamknięta w astralu. Spróbujcie przemówić tej osobie do rozumu, że jest inaczej. Nie ma szans, najmniejszych. Ona wszystko widzi przez twój pryzmat, że tak jest i koniec. To jest właśnie świadomość zamknięta w astralu. I bardzo dużo organizacji do właśnie jakby dąży do tego, żeby najpierw podłączyć, a potem jeszcze świadomość zamknąć w astralu, żeby człowiek nie widział innych alternatyw.
Co to jest za emocja, na przykład, jak ja kiedyś byłem, kolega mnie zaprosił, bo chciał znać moje zdanie, na takie, nie wiem jak to napisać, spotkanie, powiem tak, jakiegoś odłamu chrześcijańskiego, jakieś coś w rodzaju, w cudzysłowie, może nie sekty, bo to mocne słowo, ale coś w tym rodzaju, nie?
Mhm. Mhm.
I jak ja tam byłem, to po prostu czułem, jak to próbuje wciągnąć, nie?
No, próbowano cię podłączyć.
Dosłownie, ja pierdzielę. Masakra.
Próbowano cię podłączyć właśnie.
Delikatne pranie mózgu.
No. Mówię, chodź stąd w końcu, bo już po prostu wiesz.
Próbowano cię właśnie podłączyć pod ogólny myślokształt.
To właśnie tak działa.
Nie działa to.
Szok po prostu.
Tylko że jak się, wydaje mi się, że jak się ma dosyć silną strukturę psychiczną i świadomość, to wtedy jesteś w stanie to wyczuć i się
Mhm. Tak.
Wejść.
przeciwstawić. A jak człowiek jest słaby i poszukuje, czuje się samotny, to wchodzi jak w masło.
Mhm. Bardzo silne tam były mechanizmy takie, że wszyscy robili to samo, nie? W sensie powtarzali to coś tam, jakieś tam te, potem zachowywali się w określony sposób, nie?
No tak, no tak.
I to było czuć, jak to działa, nie?
A to jest w kościele normalnie.
Na kogoś.
Ale to
No,
No tak, jak
nawet firmy niektóre to...
tak, tylko przerysowane, jeszcze
No, no, no.
afirmacje, coś powtarzasz i w to uwierzysz w
mocniej, nie?
Ale to
No, no.
końcu.
nawet jest tak, że firmy stosują, nie wiem, czy tak słyszeliście, tak, nie wiem, czy jeszcze jest ta firma Amway, że oni tam
Mm.
Tak.
zawsze na dzień jakieś śpiewy, jakieś
Tak.
Tak.
wspólne takie rytuały.
A to nawet w tych wszelkich, jak się takie, chyba raz trafiłam na takie spotkanie niby tam w sprawie pracy i to się okazało, że to były ci domokrążcy. I oni też mają takie jakieś kurde pranie mózgu, że bieganie dookoła w kółko, wszyscy przybijają piątki, idziemy do pracy, Jezu, ja mówię, Boże, co to jest w ogóle?
Tak, tak. No.
No co, do pracy, no co.
Ale takie, to było aż takie dziwne, po prostu wiecie, no wyglądasz, rozumiem ciepłe relacje,
Piątka i do pracy.
Ja rozumiem, że człowiek
ale nie takie zaszyzowanie jakieś.
Tak, bo to jest potem takie właśnie.
wolny.